Czy Jakub coś jeszcze mówił, czy mama mu mówi coś o sprawie? Coś więcej mówiła, czy tylko te o terminie?
Nie, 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 to tam dotyczyło terminu rozprawy.
Mhm, rozumiem. Proszę dalej.
Skąd Jakub wie, że jest rozprawa i ma być przesłuchany przez sędzinę, ma wybrać między rodziną zastępczą a biologiczną? Skąd to dziecko wie?
Pierwszy raz słyszę o tym.
Ja pierwsza słyszę, by Jakub Był poinformowany o tym, że ma być przesłuchiwany przez sędzinę i ma wybrać między rodziną zastępczą a rodziną biologiczną.
musiał wybierać.
Proszę.
No cóż, kodeks karny jest bardzo ścisły. Zacznijmy od podstawy. Pani sędzia układa sobie zdanie po swojemu, a pani Edyta mówi całkiem coś innego. Brawo! Czyli łamanie prawa.